Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o perspektywie makro. Zadajecie dużo pytań odnośnie interwałów długoterminowych, także postaram się Wam pokazać, na co ja patrzę. Chciałbym dodać też oczywiście swój komentarz do tego, co będę Wam pokazywał. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu. Na samym wstępie może rzućmy okiem jeszcze szybciutko na Bitcoina. Wczoraj wprawdzie omawiałem tutaj tą perspektywę krótkoterminową. Jak na razie mamy ewidentnie tutaj stagnację na rynku, tak? Widzimy, że niewiele się wydarzyło od wczoraj. Wprawdzie tutaj przez chwilę Bitcoin formował nam taką niedźwiedzią flagę, która mogła tutaj sugerować dalszy trend spadkowy. Jednak wciąż sytuacja, o której wspomniałem wczoraj, czyli niedowartościowany 4-godzinny stok RSI, wskazuje na to, że chcielibyśmy tutaj zobaczyć odbicie. Oczywiście to odbicie nie jest pewne, gdyż Bitcoin może tutaj konsolidować, tak, w jakiejś tutaj przestrzeni albo próbować wybić ten poziom, tak? Także tu nie ma gwarancji, że dojdzie tutaj do odbicia. Jednak strukturalnie patrząc, o czym wspomniałem też wczoraj, z perspektywy krótkoterminowej, no spodziewalibyśmy się jakiegoś tutaj ruchu, tak? Wprawdzie nasza jednogodzinówka wykonała tutaj ten ruch, także następstwem rzeczy byłby ruch czterogodzinny. Oczywiście w tej chwili widzimy ewidentnie, no, że mamy problem tutaj z tym poziomem 16 864, tak? Wspominałem również o tym, że ten horyzontalny poziom wsparcia, który mieliśmy, w tym momencie jest naszym poziomem oporu, tak? Widzicie tutaj ewidentnie, że mieliśmy kilka świec, które starały się wrócić powyżej tego poziomu w ostatnich godzinach, tak? Tutaj każda świeczka jest czterogodzinowym ruchem. Także tutaj z perspektywy krótkoterminowej wciąż spodziewamy się tutaj krótkoterminowego wybicia. Pytanie tylko, tak jak powiedziałem, czy uda nam się wrócić powyżej tego poziomu 16 860. Nie zdziwcie się, jak zobaczycie tutaj Bitcoina testującego po raz kolejny tą linię trendu, tak? Gdyż po pierwsze wcześniej to był nasz wyraźny poziom wsparcia. Chcielibyśmy po spadku, po breakoutie z tej formacji, chcielibyśmy wrócić po potwierdzenie, tak? I to byłby nasz sygnał, złoty sygnał tutaj do spadku, jeżeli doszłoby do odrzucenia. Jeżeli zaś doszłoby jakimś magicznym cudem do powrotu do tej formacji, kwestia jest tego typu, czy po raz kolejny będziemy w stanie utrzymać tą linię trendu jako wsparcie, tak? Bo to, że wpadniemy na chwilę do tej formacji i później znowu z niej wypadniemy, no to będzie to zwykły fake out, tak?
Także warto zwrócić uwagę na pewno na volume, bo volume tutaj będzie wyznacznikiem z tej perspektywy krótkoterminowej, jak ten potencjalny ruch miałby tutaj wyglądać. Oczywiście po tym ruchu spodziewamy się tutaj dalszej kontynuacji ruchu w dół. Po pierwsze dlatego, że wypadliśmy z tej niedźwiedziej formacji, po drugie dlatego, że ogólnie mamy słabe volume na rynku, po trzecie dlatego, że nasz dzienny stoch RSI jest bardzo przegrzany i tutaj spodziewamy się jakiejś korekty, tak? Jest to podobna sytuacja do tej, którą omawiałem na poziomach, kiedy Bitcoin trzymał te dołek na 17 600 i mówiłem Wam o tym, że nie ma po prostu szans na to, żeby te 17 600 było naszym dołkiem z racji tego, że po prostu ten stoch RSI nie jest w stanie nas nigdzie zaprowadzić. No chyba, że szczyt kolejnej hossy miałby być na poziomie 30 tysięcy. Także to jest tylko moje prywatne zdanie. Oczywiście są osoby, które mogą się z tym nie zgodzić, bo oczywiście mogłoby dojść do wielomiesięcznej konsolidacji, tak? No i ta wielomiesięczna konsolidacja mogłaby spowodować, że tygodniowy interwał by nam ochłonął, co oczywiście jest prawdą. Jednak tutaj z tej perspektywy patrząc, ja osobiście uważałem, że będzie ta korekta i mamy podobne lustrzane odbicie teraz na dziennym interwale, tak? Także prędzej czy później spodziewamy się tej korekty na dziennym interwale, która równie dobrze może być długofalową konsolidacją i doprowadzi to do tutaj ochłonięcia na tym stoku RSI, tak? I to mógłby być pierwszy krok do tego, by oficjalnie można było powiedzieć, że to jest dołek naszej bessy, tak? Jednak na razie w kwestii prawdopodobieństw moim zdaniem jest to coś mniej prawdopodobnego. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten interwał krótkoterminowy, tak w woli takiego 5-minutowego update'u. Przejdźmy do wykresu, o którym chciałem porozmawiać w dniu dzisiejszym. Perspektywa makro. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na miesięcznym interwale i dzisiaj używamy świec Heikin Ashi i spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda nasz miesięczny interwał. Na pierwszy rzut oka widzicie, że nasze RSI <clears throat> jest niedowartościowane. Widzicie, że nasz stoch RSI jest również na ziemi. On autentycznie leży na ziemi. Wydaje mi się, że już w piwnicy jest. Także tutaj z perspektywy miesięcznej my jesteśmy niejako nastawieni już potencjalnie prowzrostowo. Tutaj odbicie jest bardzo możliwe. Jak na razie te linie cały czas tutaj się przecinają. Jeżeli chodzi o RSI, widzimy, że dotknęliśmy poziomu 30.
Ok, jednak moim zdaniem jest tutaj jeszcze miejsce w dół. Także mimo to, że Stoch RSI wali o podłogę, albo już jest w piwnicy, wydaje mi się, że RSI ma tutaj jeszcze potencjalnie miejsce do tego, by skorygować w dół. Jeżeli rzucimy okiem na same świece Heikin Ashi, widzicie, że na dobrą sprawę od poziomu 44 tysiące niespełna widzieliśmy ten silny trend spadkowy, tak? I tutaj warto podkreślić, że na tej świecy listopadowej zobaczyliśmy taki delikatny sygnał, który mógł świadczyć o tym, że w grudniu dojdzie do jakiejś zmiany, ok? Do jakiegoś sygnału, do jakiegoś tutaj większego sygnału, który napawa optymizmem na to, że ten trend, ten silny trend spadkowy, w którym jesteśmy, że on się odwróci. Oczywiście jest dopiero 8 grudnia, więc ciężko spekulować, czy tak będzie, czy tak nie będzie. Jak na razie widzimy po kształcie świecy, po tym, jak świeca wygląda, widzimy, że prawdopodobnie ten trend spadkowy będzie kontynuowany. Jednak przypominam, jest dopiero 8 grudnia, wiele jeszcze przed nami. Myślę, że przyszły tydzień wiele wyjaśni, tak? Pamiętacie o CPI raporcie i o posiedzeniu FOMC. Także to są rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Jednak bazując na tym, co widzimy, z perspektywy makro, my nie widzimy żadnych sygnałów świadczących o tym, że miałby nam się odwrócić trend. Przechodząc na tygodniowy interwał, kiedy rzucicie okiem na tygodniowy interwał, oczywiście jest on bardziej szarpany, gdyż mamy tutaj większą ilość świeczek. Widzicie po raz kolejny, że nasze RSI, mimo tego, że tutaj co rusz jest pod wodą, na ponad 30, ponad 30, po raz kolejny pod wodą, czyli jest niedowartościowany RSI z perspektywy tygodniowej, bardzo zbliżona sytuacja do perspektywy miesięcznej. Nasz Stoch RSI ma jeszcze miejsce, by zejść niżej, tak? Tutaj oczywiście nasze RSI też. Więc tutaj z perspektywy tygodniowej nie możemy wykluczyć dalszej kontynuacji tego trendu spadkowego, bazując na RSI i na Stoch RSI. Jak rzucicie okiem na nasze świece Heikin Ashi, bardzo ładnie widzicie, że po szczycie na poziomie 69 tysięcy dostaliśmy piękny sygnał, który napędził ten trend spadkowy. Mieliśmy tutaj taki krótkoterminowy rajd głupców. To się nazywa Dead Cat Bounce, czyli odbicie, podskok zdechłego kota. Tutaj dostaliśmy kolejny złoty sygnał na poziomach bodajże 48 tysięcy. Tak, 48 tysięcy. Oprócz tego mieliśmy dead crossy, z tego co pamiętam, na 3-dniowym interwale, które też historycznie świadczyły o spadkach.
Także tutaj ten trend spadkowy bardzo ładnie nam się tutaj napędził. No ja tutaj byłem już poza rynkiem, więc jakby <clears throat> nie czerpałem dodatkowych korzyści z tego trendu oprócz shorta. Jednak no tutaj ewidentnie po raz kolejny widzicie, jak pięknie ten trend spadkowy się tutaj napędzał. Kolejne odreagowanie po znalezieniu dołka na poziomie 16600, 17600, przepraszam, kolejne odreagowanie, kolejny sygnał świadczący o zmianie trendu, no i lecimy w dół. I teraz tak, z perspektywy tygodniowej niejako wygląda na to, że ten trend, który trwał 3 tygodnie, zakończył się tutaj świecą dającą sygnał, która potencjalnie, jeżeli zostanie potwierdzona obecnym tygodniem, może zwiastować jakąś tutaj zmianę, tak? Oczywiście tygodniowy interwał ma jakby priorytet przed miesięcznym interwałem, tak? Więc rzeczy, które wydarzą się w pierwszej kolejności na tygodniowym interwale, dopiero w późniejszym czasie zobaczą jakiś impact na miesięcznym interwale, tak? Także tutaj z perspektywy tygodniowego interwału możemy zobaczyć w tym tygodniu, może w następnym tygodniu. Na pewno poczekałbym na CPI i na FOMC. Zobaczylibyśmy, jak tutaj ten trend będzie się kształtował, tak? Także tutaj na tygodniowym interwale, w przeciwieństwie do miesięcznego interwału, mamy powoli delikatne sygnały. Już nie patrzymy koniecznie na tą zieloną świecę tygodniową, tylko na tą wcześniejszą, która daje mi już sygnał do potencjalnych zmian trendu, że może coś pozytywnego się tutaj w perspektywie tygodni, przypominam, wyjaśnić. Kolejny wykres, interwał, na który chciałem rzucić okiem, jest to również tygodniowy interwał, ale już na klasycznych świecach. Wielokrotnie omawialiśmy tutaj ten wykres i kilka rzeczy, na które chciałem rzucić okiem i Wam pokazać. Po pierwsze, rozmawialiśmy o tym, że spodziewamy się, iż w pewnym momencie Bitcoin może wrócić do poziomu 17 600, by przetestować ten dołek tutaj z lata, tak? Jeżeli udałoby się wrócić do poziomu 17 600 i go przetestować, przebić go i utrzymać jako wsparcie, z perspektywy tygodniowej byłby to byczy statement. Czy krótkoterminowy, czy długoterminowy, to oczywiście już by czas pokazał, tak? Bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości. Także powrót Bitcoina w pewnym momencie do poziomu 17 600 po retest tego wcześniejszego dołka wydaje się jak najbardziej możliwy. Jak widzicie na załączonym obrazku mamy średnią kroczącą dwudziestkę, która moim zdaniem definiuje, czy jesteśmy w trendzie wzrostowym, czy jesteśmy w trendzie spadkowym, tak? Dla mnie osobiście średnia krocząca dwudziestka jest jedną z najważniejszych Podczas mojej analizy, tak? Kiedy ja analizuję rynek, kiedy ja analizuję strukturę rynku. Oczywiście każdy ma tam swoje, które używa, które woli i tak dalej. Co mi daje tutaj ta średnio krocząca dwudziestka? Widzicie, że na dobrą sprawę ostatnim razem testowaliśmy tą średnią kroczącą dwudziestkę jako opór 21 marca, jako wsparcie 4 kwietnia. Od tego momentu bardzo mocno oddaliliśmy się od tej dwudziestki i niejako ten rajd, który był tutaj napędzony, był niejako próbą powrotu po retest tej dwudziestki. To się nie udało. Na bieżąco omawialiśmy tą sytuację, kiedy dochodziło do tego odbicia tutaj z tej wcześniejszej linii wyraźnego wsparcia, która była na poziomie 18 600. Widzieliśmy ten kanał wzrostowy. Rozmawialiśmy o tym, ostrzegałem Was, że jest to słabnący kanał wzrostowy, który docelowo w 80% przypadków zamienia się w niedźwiedzią formację Rising Wedge i że zasramy gacie. No i gacie zostały zasrane. Jednak o co chodzi? My wciąż nie testowaliśmy tej tygodniowej dwudziestki, tak? I myślę, że w pewnym momencie jest tutaj bardzo duże prawdopodobieństwo. Nie wiem, czy to będzie rajd Świętego Mikołaja, czy będzie to rajd głupców, czy będzie to rajd pod pivot, tak? Bo jest to skala tygodniowa, więc oczywiście w momencie, kiedy my dotkniemy tą dwudziestkę, to może być połowa stycznia, to może być połowa marca, ciężko powiedzieć, tak? Jednak z perspektywy struktury spodziewalibyśmy się, że prędzej czy później Bitcoin będzie chciał wrócić i przetestować tą średnią kroczącą dwudziestkę na perspektywie tygodniowej. Oczywiście ona wciąż opada, tak? Więc jakby dobrze się uparł, to myślę, że w kolejnych 3-4 tygodniach można by było nawet przetestować tą średnią kroczącą dwudziestkę. Jak wiecie, ja nie wykluczam opcji rajdu głupców, czy też opcji rajdu tak zwanego Świętego Mikołaja, tak? Tutaj to zdefiniuje, myślę, CPI raport i posiedzenie Fedu, co dalej się tutaj wydarzy. Jednak z perspektywy struktury i analizy myślę, że retest tej dwudziestki, która, tak jak Wam mówiłem wielokrotnie, ona przyciąga Was jak magnes, jeżeli jesteście zbyt daleko od niej, tak? W najgorszej opcji konsolidujecie bokiem i ona przyjdzie do Was. Ale myślę, że retest tej dwudziestki jest jak najbardziej na kartach. Kolejna rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Widzicie tą wyraźną linię trendu, która została tutaj przeze mnie narysowana, tak? I widzicie, że niejako od momentu wybicia szczytów Bitcoin adoptuje się do tej wyraźnej linii trendu, tak? Mówię o tej białej linii. Widzicie, że wybicie szczytu było teoretycznym fake-outem, później stanowiła ona wielokrotny opór dla nas.
Mieliśmy tutaj fake out, kiedy dochodziliśmy do 48 tysięcy. Poruszałem już ten temat. Był to tak zwany dead cat bounce. Były tutaj dead crossy, były sygnały świadczące o tym, że lecimy w dół. Minimum by testować dołki z lata, czyli te poziomy 30 tysięcy, co oczywiście w późniejszym czasie miało miejsce. I widzimy, że po tym fake-oucie, kiedy wróciliśmy z powrotem pod tą linię trendu, a miało to miejsce 9 maja obecnego roku, my jesteśmy wciąż poniżej tej wyraźnej linii trendu. I w obecnym tygodniu wygląda na to, że jest próba, by po raz kolejny wybić tą linię trendu, tak? Oczywiście ten tutaj fake-out, ten rajd, o którym też mówiłem, o tym kanale wznoszącym, który ostatecznie zasrał gacie, okazał się tutaj fake-outem, był już pierwszą próbą wybicia tej linii trendu. I musimy zobaczyć, jak rozegra się struktura, gdyż na razie ewidentnie ta linia trendu działa jako opór, jeżeli chodzi tutaj o interwał tygodniowy. Jednak jeżeli doszłoby do wybicia tej linii trendu i kolejna tygodniowa świeca utrzymałaby to wsparcie tej linii trendu, rajd do tej dwudziestki, a minimum do poziomu 19 850, czyli do tej pomarańczowej linii, czyli do szczytu naszej hossy z 2017 roku, jest jak najbardziej na kartach, ok? Także no mówię, jest to tygodniowy interwał, więc rozmawiamy w perspektywie tygodni, a nie jutra, czy za 5 dni, czy nawet za 12 dni, tak? Jednak jeżeli ta linia trendu zostałaby wybita, tak jak to miało miejsce tutaj, kolejna świeca by to potwierdziła i kolejna by otworzyła się powyżej tej linii trendu, napawa to optymizmem, że rajd pod 20 tysięcy jest jak najbardziej realny, tak? Ta średnia krocząca troszkę tutaj opadnie, ale 19,5-20 tysięcy jest jak najbardziej realny. Oczywiście, jeżeli będzie volume na rynku, ok? Bo tak jak Wam wielokrotnie mówiłem, wyznacznikiem tego, czy breakout jest fakeoutem, jest oczywiście volume. Jak na razie nie widać jakiegoś mega optymistycznego volume. Widzicie nawet, że tutaj na tygodniowym interwale widzimy po raz kolejny słabnące volume, tak? Także no zobaczymy, co czas pokaże. Chciałem się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami, jeżeli chodzi o perspektywę makro. Było kilka, kilka pytań odnośnie tego, także to jest to, na co patrzę w obecnej chwili. Mam nadzieję, że to wideo było wartościowe, że dało Wam jakiś pogląd, czego możemy się spodziewać. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Hej!